Znowu masz pałę z matmy? Po co się uczyć? Jak możesz oglądać ciekawostki o Minecraft? Delfiny, chociaż zamknięte w klatce umrą same z siebie, to mają też swoją mądrzejszą stronę. Gdy nakarmimy je rybą, to zaprowadzą nas do najbliższych podwodnych ruin lub opuszczonego statku. Szkoda, że lód w nich jest warty tyle, co ty w projekcie grupowym. Każdy wie, że jak chcemy odstraszyć naszych ulubionych wielbicieli arbuza, wystarczy wylać na brudasów trochę wody lub założyć dynię na swój głupi łeb. Jednak jeśli nie mamy żadnej z tych opcji pod ręką, wystarczy patrzeć się nim głęboko w oczy i czekać, aż na nie spadnie deszcz.
Excuse me, English or Spanish?
Uh, English.
Whoever moves first is gay.
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Hope you find peace for yourself.
I to wszystko na dziś. Napisz, czy wiedziałeś o tych ciekawostkach w komentarzu i przypadkiem nie spadnij z mostu w drodze do spożywczaka, bo ktoś te filmy musi oglądać.